Witajcie w trzeciej części przebudowy naszego Fiata 125p. Na wstępie standardowo pamiętajcie, że jeżeli materiał się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być z nami na dłużej, to miło nam będzie, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał. No i co? Pamiętajcie również o naszych social media, tam na bieżąco możecie widzieć, co akurat się dzieje. Poprzednim razem udało nam się uruchomić silnik i myślałem, że zamontuję chłodnicę, lecz problem jest taki, że walnąłem się troszkę w obliczeniach i chłodnica, która miała tu być początkowa z Poloneza Trucka, po prostu się nie zmieści. Dlatego decyzja padła szybko taka, aby założyć z tyłu, zrobić układ chłodzenia z tyłu. I ta chłodnica, co widzicie tutaj, jest wzięta z Volkswagena T4. I dziś odwiedzi mnie mój znajomy Piotrek, który umie spawać metodą TIG i po prostu z rur nierdzewnych wyspawamy odcinek przód-tył, tak żeby można było połączyć silnik z chłodnicą. Wiadomo, że to będzie się wiązało z dodatkowym kosztem typu pompka wody, dlatego że może być problem, że oryginalna pompa wody od silnika nie wydoli.
Całe spasowanie układu musi odbyć się w samochodzie, tak aby wszystko miało swój odpowiedni luz i mogło wspólnie współgrać. Tym razem to ja będę pomocnikiem, a przy okazji będę mógł podpatrzeć pracę mistrza i co nieco się nauczyć.
Nie wiem, jak dużo uda mi się zrobić w tym odcinku. Najważniejsze to chciałbym ogarnąć rury od wody, które właśnie dla mnie Piotr spawa. A ponadto posiadam już wypiaskowany i wymalowany most, który jest węższy od tamtego. Dlatego właśnie w poprzednim odcinku mówiłem, że dystanse, które udało mi się przez przypadek zakupić po dobrej cenie, będą właśnie tą alternatywą dla tego węższego mostu.
Samo spawanie TIG-iem oprócz sprawnej ręki wymaga również i wiedzy. W pierwszej kolejności odbywa się punktowanie elementów ze sobą wewnątrz samochodu. By całość dało się ładnie, a przede wszystkim szczelnie pospawać, należy elementy ze sobą jak najbardziej spasować. A to wymaga kolejnych narzędzi oraz praktyki.
Jak wspomniałem wcześniej, chłodnica płynu chłodzącego została zapożyczona z Volkswagena T4, a dokładniej z wersji 2,5-litrowego TDI. Cały układ jest stworzony z myślą pod inny silnik, który kiedyś zastąpi rowerowskie 1.6. Tym sposobem zaoszczędzimy sobie czas w przyszłości na kolejne modyfikacje.
A więc najgorsza rzecz, jaka tylko była, mówię najgorsza dlatego, że sam bym sobie tego nie był w stanie pospawać, raz, że nie dysponuję sprzętem, dwa, że po prostu nie mam takich umiejętności. I tak wygląda to wszystko od strony silnika, że wychodzą dwa króćce. Dolny to będzie powrót, górny to będzie zasilanie. Tu jeszcze będę musiał tylko dorobić takie dwa odcinki. I tak to wygląda od środka. Będę musiał jeszcze wykonać takie podpory. Będą one na gumie. Zostało mi jeszcze tylko dokończyć mocowanie chłodnicy i będę się brał za dyfer. Został on najpierw szczotką wyczyszczony z tego grubszego gruzu, po czym użyłem piaskarki z Lidla za 5 euro. Do tego bardzo cienki piasek, jeszcze dla pewności go przesitkowałem, żeby nie zapychało mi dyszy. No i co, no, w warunkach takich polowych, wiadomo, no, trzeba BHP zachować, maska, szubnica, najlepiej to cały kombinezon, bo ten piasek naprawdę fruwa wszędzie. I naprawdę takim urządzeniem za 5 euro można samemu coś wypiaskować.
Podczas nagrywania tego materiału omawiany pistolet do piaskowania pożyczyłem znajomemu, ale jeśli interesuje Was, jak ono wygląda i jak działa, to dajcie znać w komentarzach, a pokażę je w następnym odcinku.
Szczerze mówiąc, nie wiem teraz, za co się wziąć, bo już jest rozgrzebane auto z każdej strony. Więc pierwsze co, to chyba dźwignę do góry, dyfer przełożę na ten krótszy. A więc oryginalny hamulec ręczny został zdemontowany, to już nam ten mechanizm nie będzie potrzebny, jego usuniemy. Tutaj śrubki zaraz odkręcimy od linek, to też już nie będzie potrzebne. I jestem sam, żeby sobie ułatwić pracę, to po prostu zrobię to w taki sposób, że poluzuję sobie tutaj te wszystkie śrubki. Odkręcę amortyzatory, odkręcę drążki reakcyjne, tutaj też sobie popuszczę. Następnie samochód powędruje na dół i podniosę już bez tego mostu.
Przy okazji wymiany mostu decyduję się na rozebranie zawieszenia. Jak widać, myjka z wcześniejszych odcinków nie dała rady zmyć wszystkiego, zatem muszę jeszcze raz, tym razem za pomocą szczotki i odrdzewiacza, oczyścić wszystkie śruby.
Zużyte elementy powędrują do kosza, zaś te sprawne lub możliwe do regeneracji zostaną oczyszczone, odmalowane i ponownie użyte.
Myślałem, że ściągnę razem z drążkami, ale się nie udało. Musiałem je zdemontować. Przy okazji możecie zobaczyć, w jakim one były stanie. Jedna tulejka po prostu wypadła.
Pozostało mi jeszcze kilka śrub, aby uwolnić most. Najważniejsze są te, które odpowiadają za resory. Je zostawiam luźne na tyle, aby po opuszczeniu samochodu na dół można było swobodnie wyjąć ręką. Ostatnią czynnością jest odkręcenie tylnych amortyzatorów. Po wszystkich zabiegach zostało podnosić samochód w górę, a jednocześnie próbować wyjąć zestaw napędowy. Korzystając z okazji, iż tylna część podwozia została zdemontowana, to postanowiłem zająć się jej oczyszczeniem z błota oraz konserwacji.
I teraz myślę, będziecie widzieć dobrze, jak to pękło. To się rusza tutaj nawet. No i trzeba to będzie jakoś wzmocnić. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj chcę tu jeszcze troszkę poczyścić, obspawać parę elementów, wzmocnić dodatkowo. Następnie to pomaluję wszystko lakierem reaktywnym, żeby nie rdzewiało. Samochód nie będzie miał już żadnej konserwacji. Jak tu będzie mi schło, to zajmę się przeszczepieniem mostu. Sądząc już po godzinie, to widzę, że plan taki początkowy, jaki miałem na ten weekend, czyli żeby już podłączyć wodę do silnika, to nie uda się, z tego względu, że wyszło po drodze jeszcze parę innych mankamentów związanych z karoserią. Dlatego to będę musiał jeszcze przełożyć, ale za ten czas udało mi się zrobić jeszcze kilka innych rzeczy. Jeżeli chodzi o zmianę dyfra, no to chodzi o to, że mamy jeszcze jednego Poloneza na stanie, też jest na szerokim. I jest problem taki, że po prostu tamten dyfer już jest zmielony, dlatego szkoda nam tego było, więc on pójdzie do Poloneza. Jeżeli mamy temat mostu, to chciałbym nawiązać do komentarza użytkownika Jacek pod ostatnim filmem, który napisał: zostawiasz seryjny most, wrzucasz szerokie felgi, a w dodatku jeszcze kilometrowe dystanse, a na FB szukasz poszerzek. Moim zdaniem jest to słabe, lepiej dać felgę z większym ET, schludnie to schować w orinat kolu. A więc już Wam tłumaczę, po co mi dystanse i po co szukam poszerzek. Jeżeli chodzi o ten dyfer, to jest on wąski, z tym, że posiada adapter na dwa zaciski, także jeden będzie pod hydrołapę, drugi będzie hamulec nożny. Więc tutaj idealnie Siadną dystanse, które kupiłem jakiś czas temu za naprawdę bardzo okazyjną cenę. A też szersze koła i obniżenie samochodu sprawi, że ten samochód będzie znacznie przyczepniejszy na torach. Akurat nie mam teraz przy sobie oryginalnego Fiata. W każdym bądź razie no, tylny błotnik w Fiacie nie jest taki jak z przodu, w sensie taki wysoki, tylko jest niższy. No i docelowo będę chciał tutaj założyć 16-calowe felgi, z tego względu, że jest najmniejszy problem, jeżeli chodzi o opony. Samochód też w przyszłości na pewno dostanie inny silnik, tak więc karoserię po prostu już przygotowuję na zaś. To, co mogę zrobić teraz, to robię od razu, po to, żeby po prostu już dwa razy nie wykonywać tej samej pracy.
Jeżeli chodzi o poszerzenia, to początkowy plan zakładał stworzenie własnoręcznie customowych nadkoli. Lecz nie ukrywamy się z faktem, że jesteśmy kierowcami biorącymi udział w różnych imprezach w celach hobbystycznych i daleko nam do profesjonalnych kierowców motorsportowych. Stąd też bierzemy pod uwagę możliwości uszkodzenia samochodu o bandę czy też inną przeszkodę. W przypadku większych uszkodzeń ponowne odtworzenie karoserii może być żmudne i czasochłonne. Musielibyśmy w tym celu stworzyć odpowiednie matryce. Dlatego tańszą alternatywą jest zapożyczenie elementów poszerzeń z innych samochodów, by w wypadku większych szkód można było przełożyć element szybko metodą plug and play.
A wracając do naszych prac, no to jeszcze w tym odcinku będę chciał zamontować tamten dyfer, ale po drodze wezmę takie rzeczy jak drążki reakcyjne, oczyszczę, wyprasuję stare gumy, bo tutaj już widzicie, tulejka wypadła. Tak wygląda to już po wyczyszczeniu. Przy okazji przeglądając ten cały banjaj z częściami do Fiata, to znalazłem jeszcze paczkę z lakierami, dlatego każdy element jest w innym kolorze. No to po prostu wykorzystać to chcę, zamiast wydawać pieniądze na lakiery, to zużywam na razie to, co mam. Jeżeli chodzi o oryginalne gumy, to zamiast nich będę montował poliuretany.
Kiedy podwozie pokryte drugą warstwą podkładu schnie, to kończę prace związane z nowym dyfrem. Sam montaż całości również ulegnie lekkim zmianom, głównie za sprawą nowych wieszaków resora.
Kolejną rzeczą zmodernizowaną przeze mnie to jest ta część podłużnicy, gdzie jest mocowany oryginalnie resor. Będzie wyglądać to w taki sposób. Oryginalnie były tutaj śrubki ósemki, które trzymały cały resor, całe pióro razem z dyfrem. I żeby to mogło znieść większe przeciążenia, to po prostu przewierciłem się na przelotkę, wstawiłem śrubkę dziesiątkę, no i mam nadzieję, to będzie bardziej wytrzymalsze.
A więc dół mamy prowizorycznie poskładany. Mówię prowizorycznie, bo jeszcze trzeba wyjechać tym samochodem. Na chwilę obecną no to udało mi się odchamić dół. Most został założony. Teraz widać, jaki fajny kolor na nim wyszedł. Amortyzatory jeszcze polskie, nie wiem tutaj czy będzie widać, też zostały odświeżone. Powiem Wam, że jak na 3 wyścigi 24 godziny to się spisują jeszcze dobrze. Drążki reakcyjne, wcześniej widzieliście, założone już poliuretany, jeszcze będę musiał założyć je na wahacze. Jeżeli chodzi o hamulce, no to jeszcze nie ma zacisków i tak jeszcze będę rozbierał most z tego względu, że ciekło tam na półosiach. Kolejna rzecz na plus dystansów to taka, że znawcy lub posiadacze Polonezów i Fiatów wiedzą, że jest problem z półośkami. Problem taki, że piasty w Polonezie i Fiacie mają drobny gwint, jeżeli mówimy o śrubach od kół, i po prostu te gwinty się zrywają. No i w tym moście już ktoś zerwał ten drobny gwint fiatowski i przegwintował na grubszy, ale mimo tego ten gwint też został zerwany. Tak więc mam pomysł, że zamówię po prostu szpilki i tył będzie na szpilkach. Następnie założę te dystanse, które są z nierdzewki. Jest to naprawdę bardzo twarda stal. No i tam już nie ma szans, żeby śruba zniszczyła gwint.
Podsumowując całość, to układ chłodzenia mamy już gotowy, lecz zanim go zamontujemy, to chcemy się skupić jeszcze na kilku detalach karoseryjnych. A tymczasem, jeżeli materiał się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi filmami, to zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do odwiedzin naszego Facebooka i Instagrama, gdzie na bieżąco możecie śledzić nasze poczynania. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnej części.